Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj trochę nietypowy materiał, bo powiemy sobie o odkurzaczu. Ale jest to odkurzacz firmy Xiaomi, więc trochę jakoś to podpada pod tematykę ogólną mojego kanału, czyli technologię, technika. Co takiego jest ciekawego w tym odkurzaczu? Powiemy sobie o odkurzaczu Xiaomi G20 Max. Ale konkretnie o co chodzi, bo przecież nie będę Wam pokazywał odkurzania. Pokażę Wam, jak ten odkurzacz potrafi zastąpić takie narzędzie. Jeśli macie dużego pieska, znaczy ogólnie pieska, który kłaczy, tak jak nasz Czejen, nasz kabanos kochany, który jest w połowie husky, a w połowie najprawdopodobniej owczarkiem niemieckim, chociaż ma certyfikat, że jest psem rasowym. No, trochę sobie żartuję, ale zrobiłem mu taki certyfikat, bo dla mnie jest to mój ukochany piesek najlepszej rasy. No to musicie go raz na jakiś czas wyczesać. No i w domu jest to o tyle problematyczne, że kłaki lecą wszędzie, a dwa, że no trzeba gdzieś to co chwilę usuwać. Więc no najwygodniej jest to robić w domu. I można właśnie do tego użyć takiej szczotki. Ale firma Xiaomi wyszła temu problemowi naprzeciw i stworzyli właśnie do tego odkurzacza końcówkę, która pozwala, ułatwia nam robienie tego w domu. No i teraz Wam to pokażę. Zamontujmy końcówkę. Przy czym oczywiście nie znaczy to, że będziemy odkurzać psa. Używamy szczotki jak klasycznej, normalnej szczotki do odkłaczania psa, takiego kabanosa jak ten. No tu przy nogach trochę nie wiadomo, w którą stronę idą włosy czasami. <laughs> Żona się tu ze mnie śmieje, bo to ona z reguły robi i śmieje się z tego, że robię to nieporadnie. <laughs> No i co teraz możemy zrobić z takim nadmiarem włosów? Włączamy odkurzacz, możemy najlepiej na maksa ustawić i wciągnięte. I wciągnięte.
I wciągnięte.
No i kontynuujemy. Jeszcze troszkę. Jeszcze raz Wam pokażę. Oj! Ale zostawię to na materiale, żebyście uniknęli tego błędu. Co zrobiłem? Mianowicie najpierw nacisnąłem przycisk, a później dopiero włączyłem odkurzacz. To trzeba najpierw włączyć odkurzacz.
O. <laughs> Więc nie popełnijcie tego błędu. Najpierw włączcie odkurzacz, potem dopiero naciskajcie przycisk, bo inaczej wam te włosy uciekną. Będę musiał tu pewnie później poodkurzać. Dobra. Druga runda. Włączamy. Widzieliście, jak wciągnęło? Widzieliście, jak wciągnęło? Jeszcze raz wam pokażę. O, kabanos się odwrócił. Nasz piesek dobry, kochany. Jeszcze trochę. Ojej, ojejku, ojejku. <laughs> No i teraz patrzcie, włączam odkurzacz i elegancko wciągnęło. Myślę, że trzeba na początek trochę się zaznajomić z tym, jak to działa. Troszkę właśnie nabrać wprawy, żeby nie powtórzyć tego błędu, który ja zrobiłem. Czy można to robić jednocześnie z włączonym odkurzaczem? Ja bym się bał, przyznam szczerze. Nawet na najmniejszej mocy jest to według mnie dyskusyjne, żeby odkurzać zwierzaka. <laughs> Ale no, nawet mnie to śmieszy w pewnym stopniu, ale no, jeżeli używamy w ten sposób, który ja teraz pokazałem, to nie różni się to niczym od używania klasycznej szczotki, a jednocześnie mamy zachowany porządek. Konstrukcja odkurzaczów Xiaomi, czyli odkurzaczów Dysonopodobnych, nie zmieniła się chyba od 10 lat, więc takie kłaki możemy w dość łatwy sposób usunąć. Co ważne, warto właśnie nawet może średniej mocy używać, a nie tej najmocniejszej, żeby one nam się nie przedostały tutaj w górną część filtra, w te metal, nie wkręciły się w tą metalową część. Wtedy jest trudniej je usunąć, ale jeśli wirują sobie tutaj na dole, to wystarczy, że otworzymy i cyk, sweter z psa wyciągnięty. Dzięki temu możemy zadbać o naszego zwierzaka, a jednocześnie taką czynność wykonać w domu, zachowując względny porządek. <laughs> Mój najlepszy kamerzysta się trochę śmieje, bo nie jest przekonany trochę do tego, preferuje jednak klasyczną szczotkę, ale zaleta tej nowej jest taka, że może ja będę częściej tutaj zajmował się też tą czynnością, więc dzięki temu, że jest to urządzenie, powiedzmy, że smart, to można coś takiego zrobić w miarę wygodnie w domu. Powiem zaraz Wam jeszcze dwa zdania o samym odkurzaczu. No a Was zachęcam do, jeżeli i tak macie do zmiany, odkurzacz do zmiany, do zainteresowania się takim, szczególnie jeżeli macie zwierzaka, od którego trzeba zadbać, bo no, dla komfortu i higieny nie tylko swojej, ale przede wszystkim zwierzaka trzeba właśnie w ten sposób o niego czasami zadbać. A jeśli technologia nam to ułatwia, to dlaczego z tego nie korzystać? No i tak jak powiedziałem, zaraz Wam jeszcze powiem dwa zdania o samym odkurzaczu. I to wszystko. Jeszcze te dwa zdania o samym odkurzaczu. Pokażę Wam, co dostajemy w zestawie. No, dostajemy krótką końcówkę do odkurzania jakichś zakamarków, ze szczotką też. To jest ta końcówka, której używaliśmy do pieska. Jest końcówka, druga mini turbo szczotka do odkurzania na przykład kanap, mebli generalnie. No, jest rura, której przed chwilą używaliśmy. Można je też wykorzystać oczywiście z innymi końcówkami, więc to jest taka dość duża zaleta względem niektórych odkurzaczy pionowych, które nie dają już nam klasycznej rury do niczego, więc możemy ją wykorzystać. No i sam odkurzacz z klasyczną jak na Xiaomi turbo szczotką. No i dwa uchwyty. Jeden uchwyt dostajemy do montażu na dwie śruby do właśnie tych końcówek i jedna taka mini na sam odkurzacz i ładowarka. No jak widzicie, u mnie trochę tutaj już jest tych dziur w tym miejscu, bo kilka tych odkurzaczy przerobiłem, a przed remontem już ich nie będę usuwał w żaden sposób. Sam odkurzacz ma bardzo prosty interfejs, chyba prostszy niż wszystkie do tej pory od Xiaomi. Zmieniamy moc. Na środku jest to taka automatyczna, która powoduje, że sam odkurzacz rozpoznaje mniej więcej, jak powinien pracować. Wskaźnik baterii. Też ten pasek dookoła pokazuje wskaźnik baterii. Widzę, że już zrezygnowali w ogóle z tego. Kiedyś było można przełączać, czy chcemy, aby utrzymywał stan włączenia po naciśnięciu lub czy było trzeba trzymać przycisk. Teraz po prostu go tylko włączamy i wyłączamy. Może jakoś da się włączyć jakimś przytrzymaniem dłużej, żeby znowu było trzeba go cały czas trzymać. Nie wiem, nie wnikałem, bo to mnie aż tak bardzo nie interesowało. Na plus też lampka na końcu turboszczotki. Nie jestem w żaden sposób związany z firmą Xiaomi, po prostu taki odkurzacz pionowy bardzo ułatwia mi życie. Okazało się, że jeszcze jest w jakimś stopniu nam w stanie ułatwić życie z naszym pieskiem, bo dzięki temu możemy go mówiąc żartobliwie, odkłaczyć nawet w domu, jeśli na dworze powiedzmy pada lub jest brzydko. Oczywiście, jeżeli waszym starym odkurzaczem był odkurzacz na kablu, to jest tak samo jak z przesiadką z samochodu spalinowego na samochód elektryczny. Trzeba się przyzwyczaić do tego, że pewne czynności będą odbywać się inaczej, że będziecie musieli no, być gotowi na to, że ten odkurzacz trzeba ładować i że nie będzie pracował na jednym naładowaniu w nieskończoność. Trzeba zawsze być troszkę na to przygotowanym. Taką różnicę miałem wcześniej odkurzacz Xiaomi G11, który już mi się tam zużył przez lata, bo u nas dość intensywnie są używane odkurzacze, przez to, że mamy dwa zwierzaki. Tam bateria była łatwiej wymienialna, tutaj nie wnikałem jeszcze, w jaki sposób można ją ewentualnie wymienić. W G11 było można po prostu wyciągnąć i włożyć, ale nigdy nie wymieniałem, bo przez wiele lat tak naprawdę się nie zużyła. Miałem jeszcze starszy odkurzacz Xiaomi, to w jednym miejscu jeszcze pracuje do dzisiaj i nadal nie ma problemu z baterią. To, co natomiast zauważyłem, to jedna rzecz jest gorzej wykonana, kółka od turboszczotki. Mam wrażenie, że zaoszczędzili troszkę na łożyskach, są głośniejsze. W G11 wydaje mi się, że były normalne łożyska kulkowe i tam po prostu one jeździły cichutko. Tutaj jest troszkę głośniej. Dziękuję za oglądanie. Był to nietypowy materiał. Mam nadzieję, że Wam się podobało. W najbliższych dniach wracam do materiałów typowo technologicznych. Opowiemy sobie teraz troszkę o smartwatchach, troszkę o AI w środowisku smartwatchy itp. itd. A na dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Bardzo serdecznie zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do łapki w górę przy filmie, kliknięcia w dzwoneczek. Bardzo mnie to cieszy, bardzo mi to pomaga, jeżeli subskrybujecie mój kanał, więc mam nadzieję, że będzie Was jak najwięcej. Jeśli macie pytania, sugestie, chcielibyście, żebym coś dla Was sprawdził, to piszcie w komentarzach. A na dzisiaj wielkie dzięki, cześć! Helena, co mówisz? Ciebie też odkłaczyć? Nie? Dobry kotek, dobry.